O, to wy w koronach, ale pięknie. A to wy na wakacjach, ale cudownie. O, i wasz rysunek, jak Pan Bóg stwarza świat. I wasze mamusie, ale słodziutko. A to wasze kanapki, mm, wyglądają przepysznie. I flaga Polski, super. Kochani, cieszę się, że ze mną tak podróżujecie i wykonujecie wszystkie moje challenge. Dzisiaj będziemy sobie zaznaczać miejsca, nowe oczywiście, w których już byliśmy. To co, lecimy? W siódmym odcinku byliśmy na Florydzie. Wiecie, że z Florydy pochodził taki mężczyzna, który wymyślił krem do opalania? Ja się nim muszę smarować, bo mam delikatną cerę.
Floryda jest wyjątkowa także pod innym względem. Na przylądku Canaveral zlokalizowane jest Centrum Kosmiczne oraz kosmodrom, z którego wyruszają wszystkie najważniejsze misje kosmiczne. To właśnie stąd wyruszyła załogowa wyprawa na Księżyc, podczas której człowiek postawił pierwszy krok na Księżycu.
Lideczko, twoja babcia pisze, czy w życiu wnuków jest potrzebna obecność babci i dziadka? Co o tym sądzisz?
No oczywiście, że jest potrzebna. Babciu, ty mi robisz przepyszną wodzionkę I znakomite kluseczki. A kto by się ze mną tak wygłupiał jak dziadek? Muszę wam też powiedzieć, że w tym odcinku z Florydą występowała moja babcia jako listonoszka. Mam dla was też dodatkowy challenge. Odgadnijcie, w którym odcinku był mój dziadek. I ten, kto odgadnie, dostanie nagrodę. Następny nasz przystanek to Fidżi. Zapomniałam wam powiedzieć, że Fidżyjczycy lubią chodzić na boso po gorących węglach.
Jeden z tych pięknych malowniczych światów, Tavarua, jest ozdobą pocztówek, folderów reklamowych oraz katalogów biur podróży. Jest to wyspa w kształcie serca.
Kochanie, Lilka i Wiktoria pytają cię, gdzie najbardziej chciałabyś pojechać i gdzie chciałabyś mieszkać w przyszłości.
Wiecie co, dziewczynki, ja bym bardzo chciała zamieszkać w Polsce, bo tu mi dobrze.
Naprawdę nie chciałabyś się przeprowadzić do żadnego innego kraju?
Nie, bo bym bardzo tęskniła za Polską.
A za czym tęskniłabyś najbardziej?
Ja bym najbardziej tęskniła za pysznymi czekoladowymi lodami z nieba w mieście i za moim pokoikiem. Następnie odwiedziliśmy dziką Tanzanię. Zobaczcie, teraz mam afrykańską fryzurę oraz bransolety, ponieważ jestem księżniczką.
Możemy tam zobaczyć całą tak zwaną Wielką Piątkę, czyli nosorożca, bawoła, słonia, lamparta i lwa.
Lideczko, jeszcze ciocia Gosia pyta cię, jakie jest twoje ulubione miejsce na ziemi.
No oprócz naszej Polski wybrałabym Hawaje,
A dlaczego?
ponieważ tam jest ciepło i tańczy się taniec hula.
A ja lubię tańczyć. Ostatnim naszym przystankiem była Irlandia. Wiecie, że oprócz święta Świętego Patryka obchodzi się Dzień Naleśnika? Lubicie naleśniki? Bo ja tak.
Irlandia to kraina morskich opowieści i zielonych wzgórz. Znajduje się tu wiele łąk i pastwisk, na których wypasane są owce.
Na koniec mam dla Was wisienkę na torcie. Opowiem Wam o takiej dziewczynce, która ma na imię Bianka i ma sześć lat. Jest Polką, ale mieszka w Anglii, czyli dokładnie tutaj. Ona też wędruje z nami przez świat. Skąd o tym wiem? Bo mi o tym pisała i podsyłała różne fajne filmiki. Dlatego, Bianko, bardzo Ci dziękuję za te filmiki. Jesteś super! Pozdrawiam Cię, ściskam gorąco i cześć!
Dzień dobry, kochani. Dzisiaj zrobimy sobie taką fajną, mm, jak to się mówi, no nie wiem, tak zwiedzać świat z Panem Jezusem choby. Zobaczymy, gdzie dzisiaj lecimy. O! Dzisiaj się zaczynamy tutaj! O! My dzisiaj jedziemy do... Co powiedzieliście? Nie Francja, nie Włochy. Tak, Anglia. Dzisiaj lecimy do Anglii. Jak wiecie, dużo, jak w wszystkich, w wszystkich krajach, tu ludzie piją wino. I tak Pan Jezus powiedział w Biblii, kiedy on, em, kiedy była ostatnia kolacja przed on, em, przed umarciem Pana Jezusa, to on powiedział, to, to wino to jest moja krew. Więc to wino to jest wino nie takie, które pijesz, tylko wino życia i ty możesz to wino zażywać em, cały czas. I to wino to jest Pan Jezus.
Panie, znów pora, bym usiadł u Twojego boku. Czy wiesz, jak bardzo cieszę się na te nasze wspólnie spędzone chwile dnia? Serce przy sercu? Choć przecież Ty to wiesz.
Bo Ty wiesz, kiedy siadam i wstaję. I wszystkie moje drogi są Ci znane. Wprawdzie jestem mały jak ziarenko piasku w tym wielkim świecie, ale Ty o mnie nie zapominasz, gdy patrzę na Twe niebo, dzieło Twych palców, wśród miliardów gwiazd. Czuję, że nie jestem na ziemi sam. Ty kochasz tą maleńką gwiazdkę, którą dla Ciebie jestem. Zostawiłeś specjalnie dla mnie wyjątkowy list, w którym napisałeś: Ukochałem Cię odwieczną miłością, dlatego nie zapomnę o Tobie. Ten list mogę czytać codziennie. Jest nim Pismo Święte. Ogromnie się cieszę, że z Tobą mogę tańczyć i mogę śpiewać. Mogę pracować i tworzyć, bawić się i śmiać. Z Tobą mogę zwiedzić cały świat. Panie Jezu, jestem Twoim dzieckiem. Jestem córką Króla. Jestem Twoim synem. Ty wybrałeś mnie przed założeniem świata. Ty się mną zachwycasz i cieszysz. Jestem źrenicą Twojego oka. Dlatego Ty nigdy mnie nie opuścisz. Cierpiałeś i umarłeś za mnie, bym mógł żyć na wieki w Twoim królestwie. Bądź uwielbiony, Jezu Chryste, mój Panie, boskie serce wypełnione po brzegi miłością. Twoich twarzy znamy już tak wiele, a wciąż, Panie, jesteś dla nas niezgłębioną tajemnicą.
Śnieżynko, czy ty nie jesteś zmęczona tą naszą wędrówką po świecie? Ja bym troszeczkę była, ale nie zrezygnuję z tego, dlatego że kocham dzieci, kocham ciebie, kocham wędrować po świecie, a przede wszystkim kocham Pana Jezusa.